Hejka wszystkim, ja jestem Iza i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym vlogu. Vlogu, który jeżeli widzicie, to oznacza, że pierwszy raz od dłuższego czasu udało mi się nie zapomnieć o tym, że mam nagrywać vloga. Dlatego wypijmy za to oczywiście wodę, bo trzeba pić wodę. Naoglądałam się za dużo Naruciaka. Więc tak, przechodząc do konkretów, chciałabym nagrać dla Was taki vlog z najbliższych paru dni, dlatego że będzie się tutaj działo u mnie dosyć dużo, będzie trochę zmian, o kilku rzeczach Wam powiem, więc myślę, że bez zbędnego przedłużania pokażę Wam, co teraz czytam. Mam w planie za chwilę tą książkę dosłownie skończyć, bo usiądę sobie na sekundkę i dokończę te parę stron, które mi zostało, a później będziemy wybierali kolejną. Jeśli chodzi o książkę, którą teraz czytam, to jestem w mojej bardzo dobrej fazie brania udziału w maratonie Piękny Kwiecień, który organizuje Patty. Jej profil podlinkuję Wam na dole w opisie, czyli czytam książki z literatury pięknej. I jako drugą książkę, którą rozpoczęłam, mam tutaj Noc w Lizbonie Remarque'a, czyli mojego pierwszego Remarque'a ever. No i słuchajcie, na ten moment jestem w szoku, że może podobać mi się literatura wojenna, chociaż szczerze mówiąc nie jest ona tak trudna i ciężka do przyswojenia, jakbym się spodziewała, bo naprawdę bardzo angażująco Remarque pisze. Jednakże mam na razie troszeczkę mieszane uczucia, dlatego że mamy tutaj historię, która dzieje się dosłownie przez jedną noc w Lizbonie, w której to pewien mężczyzna czeka na odpłynięcie statku, który ma płynąć do Ameryki. No ale niestety na ten rejs nie ma biletów, nie ma wizy, nie ma paszportu. No i w pewnym momencie podchodzi do niego mężczyzna i mówi, że jeżeli wysłuchasz mojej historii, no to wtedy oddam Ci moje bilety, oddam Ci mój paszport, oddam Ci moją wizę i dzięki temu będziesz mógł uciec do Ameryki. No i on tą swoją historię opowiada. Nasz bohater, który właśnie tą historię będzie opowiadał, nazywa się Schwarz i jest Austriakiem. No i tak naprawdę on opowiada swoją historię tego, jak musiał uciekać z Niemiec, jak był przetrzymywany w więzieniach, ale pod względem tego, jak szczegółowo są opisywane te wydarzenia, no powiedziałabym, że praktycznie wcale. Mówi się jedynie o tym, że był on przetrzymywany, że musiał on uciekać, no i później wraca do Niemiec, dlatego że tam jest jego żona. No i później oczywiście on z tą żoną stara się również funkcjonować. I szczerze Wam powiem, że dużo jest tej literatury pięknej, w tej literaturze pięknej wojennej, bo rzeczywiście nie ma tej takiej brutalności i tego takiego brudu, którego bym się spodziewała. Jeszcze nie wiem, czy to na plus, czy na minus, więc zaraz zabieram się za czytanie i powiem Wam, jak moje końcowe przemyślenia. No i tak jak mówiłam, będziemy wybierali sobie kolejną książkę do czytania, bo mam ich naprawdę całą masę.
Odzywam się do Was już troszeczkę później, dlatego że mamy godzinę chyba 16. Ja zdążyłam pojechać na jedno spotkanie, dlatego że po świętach wielkanocnych będę zaczynać nową pracę, jednakże teraz nie chciałam na siebie nakładać aż tak dużo, dlatego że będę pracować sobie po prostu na pół etatu, tak żeby wiecie, na parę dni w tygodniu wyrwać się z domu. W międzyczasie udało mi się skończyć Noc w Lizbonie Remarque'a i tak jak się spodziewałam, ta książka nie wywarła na mnie żadnego emocjonalnego wrażenia. Troszeczkę mi się nie podobało to, że tematyka właśnie wojny, obozów koncentracyjnych, właśnie emigrantów była potraktowana tak bardzo łagodnie i rzeczywiście nie było tego takiego okrucieństwa i brutalności, która mi się z tym kojarzy, i to wszystko było okraszone taką łatwością. Przez chwilę nawet miałam wrażenie, że bohater, który opowiada nam swoją historię, po prostu jest takim, nie chcę powiedzieć motywem wybrańca, no bo to nie jest fantastyka, żeby tutaj występował taki motyw, ale po prostu, że wszystko, absolutnie wszystko mu wychodziło, a jednak to były czasy wojny i takie rzeczy, no jak na przykład sfałszowanie sobie paszportu, czy wiecie, przedostanie się przez granicę, no nie należały do najprostszych. Dlatego ja tej książce dam prawdopodobnie 3,5 gwiazdki na Goodreadsie. Na ten moment jestem pozytywnie nastawiona do Remarque'a i cieszę się, że ta książka aż tak bardzo mnie nie wymęczyła, bo bałam się mimo wszystko języka. I udało mi się zacząć kolejną książkę, ale dosłownie przeczytałam tylko jakieś 10 stron, czyli Traktat o łuskaniu fasoli z polecenia oczywiście mojej ukochanej Mary Bookstagramery. To jest kolejna książka, którą będę czytać i chciałam właśnie przeczytać ją tuż po Nocy w Lizbonie, dlatego że opisy są mniej więcej podobne, dlatego zobaczymy, która spodoba mi się bardziej, a ja teraz lecę czytać.
Ostatnie 2 dni były dla mnie bardzo dziwne, więc stwierdziłam, że Wam o nich opowiem, bo praktycznie całą środę i cały czwartek w ogóle nic nie czytałam. W sensie w środę byłam rano na treningu, próbowałam wziąć się za Wiesława Myśliwskiego, za traktat o łuskaniu fasoli i słuchajcie, niestety po 36 stronach, po pierwszym rozdziale, bo te rozdziały są po prostu strasznie długie, uznałam, że ta książka wpędza mnie w zastój czytelniczy, bo niestety jest ona napisana troszeczkę tak, jakbyście usiedli sobie na przystanku autobusowym i podszedłby do Was nagle jakiś starszy pan i zaczął opowiadać o swoim życiu, wiecie. Trochę tak bełkocząc, trochę bez ładu i składu, wiecie, bez jakiejś takiej konkretnej myśli przewodniej i trochę tak tą książkę się czyta, więc ja na razie rezygnuję z jej czytania. No ale tak jak mówiłam, środę oprócz treningu miałam taką strasznie męczącą, jakoś tak miałam ochotę jedynie co to coś sobie obejrzeć, pochillować sobie i w sumie za wiele nie robiłam. Za to czwartek miałam w ogóle wypełniony spotkaniami, bo byłam na jednym bardzo fajnym spotkaniu, o którym Wy dowiecie się dopiero w maju, ale znając życie to kwiecień minie jak z bicza strzelił, więc dowiecie się w sumie już niedługo. Dlatego, że to będzie coś takiego bardzo dla mnie ważnego i myślę, że Was też może to zainteresować, dlatego najprędzej dowiecie się oczywiście na Instagramie. Potem byłam z Nikolą w Księgarni Czarnego, w którym kupiłam książkę, <laughs> a konkretnie, ale Wam jej teraz nie pokażę. Jest to trylogia kopenhaska Tove Ditlevsen. I później byłam na takiej, można powiedzieć, służbowej kolacji, więc tak jak widzicie, no ostatnie 2 dni raczej w książki nie obfitowały, ale za to dzisiaj miałam chyba <laughs> najdziwniejszy dzień od bardzo, bardzo dawna, bo wstałam rano i stwierdziłam, że muszę się przejść. Muszę po prostu iść przed siebie i pojechałam do centrum Warszawy, żeby, wiecie, pobyć sobie tym takim jednym małym człowiekiem po prostu w dużym mieście i po prostu szłam. Byłam w paru księgarniach, poszłam ze sobą na kawę, kupiłam sobie nawet kwiaty, więc to było takie dla mnie bardzo oczyszczające i takie uspokajające. Więc pokażę Wam książki, które kupiłam i też zapowiem Wam mniej więcej, co będę czytać w reszcie tego vloga, dlatego że ja jutro wyjeżdżam i powiem Wam, że nie ukrywam, że ten wyjazd to jest jakby jedyna rzecz, której ja w tym momencie potrzebuję do szczęścia.
Więc pokażę Wam, co na ten wyjazd zabieram i co planuję skończyć dzisiaj. Jeśli chodzi o książkę, którą teraz będę kończyć, znaczy kończyć, jestem w połowie, ale chciałabym właśnie ją dzisiaj skończyć, to jest Bunny Mony Ewot, nigdy nie wiem. Bunny, czyli książka w języku angielskim, która, tak jak widzicie, ma już całą, całą masę znaczników. Chciałabym ją skończyć, bo ja, tak jak wiecie, ostatnio staram się nie zaczynać aż takiej dużej ilości książek, tylko skupiam się na tych, które mam zaczęte, ewentualnie czytam jedną, maksymalnie dwie. Książki, które kupiłam dzisiaj w księgarni Prusa. Dużo osób w ogóle zawsze pyta mnie, w jakich ja księgarniach kupuję w ogóle książki po angielsku i tak dalej. Praktycznie w 99% zawsze jest to księgarnia Prusa. Tam znajdziecie naprawdę całą, całą masę książek. To jest księgarnia na Krakowskim Przedmieściu w Warszawie. Tutaj gdzieś Wam wrzucę zresztą film z moich ulubionych księgarni i tam po prostu Was odsyłam. I dzisiaj, będąc w tej właśnie księgarni, kupiłam jedną książkę dla Zosi, bo wiem, że Zosia jest fanką Lynn Painter, czyli autorki Lepiej niż w filmach. I jest to The Love Wager. Chyba tak się to czyta. I mamy z tyłu jeszcze miniaturkę jednej jej książki, czyli Mr. Wrong Number. W ogóle bardzo ładne są, ale myślę, że najładniejszą książkę to ja sobie kupiłam, bo jest to Four Treasures of the Sky. Tak ta książka wygląda z przodu i w ogóle ma bardzo ładny, ultra estetyczny brzeg. Bardzo mi się te kolory podobają. I jeszcze jedna książka, którą wiem, że chyba czytał Łukasz Talking Cloud i to jest Wladimir, Julie May Jonas. Więc tak, to są takie moje małe zakupy. Dzisiaj stwierdziłam, że nie będę klepać biedy i po prostu mimo tego, że nie jestem jakoś bogata w ostatnim czasie, to mam po prostu potrzebę i chęć kupić książki. Wiecie, o co mi chodzi. W ostatnich miesiącach raczej nie było to w żaden sposób powodowane taką, wiecie, czystą chęcią, bo w ostatnich miesiącach, kiedy szłam do księgarni i realnie nie chciałam niczego kupić, to po prostu nie kupowałam. Więc teraz po prostu miałam taką wewnętrzną potrzebę. Więc tak, ja lecę kontynuować dalej mój piątek, no i będę Wam mówić o tych wszystkich książkach, które uda mi się bądź nie uda mi się skończyć.
Powracam do Was praktycznie rzecz biorąc bez żadnych przerywników pomiędzy ujęciami, kiedy mówię, dlatego że w międzyczasie, kiedy jechałam do Zielonej Góry, to postanowiłam, że nie chcę za bardzo nagrywać nic w tym okresie, bo musiałabym, wiecie, poświęcić swój cenny czas, którego naprawdę miałam niewiele, który chciałam spędzić po prostu w dobrym towarzystwie na inne rzeczy związane z kanałem i związane z contentem, a stwierdziłam, że nie będę tego robić, dlatego odzywam się do Was, żeby zakończyć tego vloga i powiedzieć Wam, co udało mi się skończyć, bo słuchajcie, kiedy jechałam te 5 godzin pociągiem, to byłam święcie przekonana, że uda mi się zmontować film, że uda mi się przeczytać jedną książkę, skończyć kolejną. No i finalnie udało mi się zrobić tylko jedną z tych rzeczy, ale była to dosyć ważna rzecz, dlatego że bardzo długo z tą książką walczyłam. W sensie zaczęłam ją, bardzo mi się podobała, doszłam do połowy i gdzieś tam ją odpuściłam sobie. I słuchajcie, jest to Bunny. Udało mi się skończyć Bunny. Niestety, słuchajcie, w trakcie podróży byłam święcie przekonana, że zgubiłam moje znaczniki. Okazało się, że były w torebce cały ten czas. Dlatego w drugiej połowie praktycznie w ogóle nie mam znaczników, mam tylko pozaznaczone fragmenty ołówkiem. Ale tak, zdecydowanie, kiedy ta książka wyjdzie w Polsce, musicie ją przeczytać. Nie wiem jeszcze, czy jestem większą fanką House of Hollow czy Bunny, dlatego że House of Hollow jest bardziej w tą taką rzeczywiście magiczną stronę, taką bardziej, wiecie, mistyczną. Tutaj tego nie ma. Tutaj po prostu ta książka jest bardzo specyficzna, bardzo osobliwa, bardzo dziwna, strasznie creepy i strasznie psychodeliczna. I nie do końca już pod koniec wiecie, czy coś jest prawdziwe, czy coś jest fikcją, a końcówka jest pociągnięta absolutnie po prostu genialnie. Ja zbierałam szczękę z podłogi. Jak będzie wydana w Polsce, koniecznie ją przeczytajcie, bo wiem, że będzie wydana w Polsce, dlatego no ja Wam ją strasznie polecam, bo to jest historia dziewczyny, która studiuje na takiej, nazwijmy to elitarnej akademii, studiuje pisanie i na zajęcia chodzą z nią dziewczyny, które na pierwszy rzut oka wydają się bardzo, bardzo dziwne i troszeczkę jakby były w takiej sekcie, dlatego że co chwilę mówią do siebie: oh Bunny, you look so pretty, oh Bunny, I love you i tak dalej. Więc to jest mega creepy do momentu, w którym ona nie zaczyna się troszeczkę obracać w ich towarzystwie i zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Więc no, ta książka jest po prostu ultra moja, uwielbiam ją, wystawiałam jej 5 gwiazdek i pierwszy raz w życiu po skończeniu książki musiałam sprawdzać w internecie teorie spiskowe na jej temat, w sensie teorie na temat zakończenia, bo ta książka finalnie okazuje się być czymś znacznie więcej. Dlatego ja w ogóle bardzo dziękuję Antkowi, że mi tą książkę polecał, bo zdecydowanie no, jest ona warta zachodu. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że się on Wam spodobał, bo był to w sumie taki bardzo vlog niespodziewany do nagrywania. I w kolejnych filmach już będę Wam mówić o między innymi książkach do recenzji, dlatego ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.